Siemaneczko, w tych pięknych okolicznościach przyrody trochę meldujemy się wcześniej na miejscówkę, dlatego że pierwsza rzecz, odkryłem wczoraj, że mogę mieć lepszą jakość w kamerce, dlatego dzisiaj no niestety dwie godzinki, krótkie, szybkie łowienia z samego rana. Nagrałem coś tam wczoraj, co zobaczycie zaraz, jeżeli chodzi o łowienie rybek, ale no idziemy delikatnie połowić na okonia. I co? Nie przedłużam, zaraz zobaczycie, co się tam działo wczoraj. No i później to, co będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. O, siedzi. O! Nie zdążyłem nagrać branka. Szczupaczek. Na raczka. Ale tego się nie spodziewałem, że będzie szczupły. I to jeszcze podhaczony najprawdopodobniej, tak. Podhaczony. Nie wiem, czym on tutaj próbował tego raczka. Kolego, płyń. I zadowolony, dokładnie. Ale nie spodziewałem się, że będzie szczupak. Siedzi. Wariacik. Okonik. Chyba nie za duży. No ale siedzi. Nawet ładny w sumie, pasiasty koleżka na raczka się skusił. Pyk. Niestety mordko, ale winda jedzie w górę. No, powiem wam, że całkiem, całkiem ładny okaz. Nie jest to szczyt tego, co chciałbym tutaj połowić, ale wiecie. Opa. Gonimy dalej. Na haczyku klasycznie tutaj raczek. Dosyć specyficzna przynęta na rzekę. Wczoraj niestety nie sprawdziła mi się na wodzie stojącej. Tutaj taki prowizoryczny jig rig. Ponieważ powinna być tutaj pałeczka taka, ale mi się nie chce w to bawić, nie będę ukrywał, jestem mega leniem w tych kwestiach. No i co? Próbujemy.
Siedzi. Ojej, oj, to włączenie kamery mega mi tak jakby utrudnia trochę robotę. Zobaczymy, co to tutaj siedzi. Najprawdopodobniej fajny okoń. Nie. Kolego. Kolega Zębol. Kolega Zębol, ponownie. Ojej, oj. Kolego sympatyczny. Mega mnie denerwujecie, państwo zębole. Bo przychodzę. Koleś, puść raczka. Opa. Opa, przychodzę sobie na okonia, a tu się trafiają tacy goście. Leć. I to w tym samym miejscu jeszcze co wczoraj. Siedzi. Fajna ryba. Naprawdę fajna ryba. Duży okoń. Albo kleń. Ale fajna rybka. Zobaczymy, co to. Nie. Kolejny zębol na raczka. No to już taki pięćdziesiątaczek, powiedziałbym. Na lajcika. Pruję. Nie chcę tutaj. Ale idzie. Coś tutaj raczek wyczynia. Co tutaj ten raczek wyczynia? Kurde, naprawdę fajny kluseczek. Sorry, panie szczupaku. Zobaczcie. No, pięćdziesiątaczek. Na lajcika, na raczka. Odpinamy zaraz gościa. No słuchajcie. Grubiutki, trochę niestety przeorany. Jesienny szczupły, ale leć. Coś pięknego. Coś pięknego, naprawdę. Siedzi. Nie mam pojęcia co. Spadł. Pewnie jakiś fajny okoń. Ale no niestety spadł. Kurde, jestem mega zadowolony. Nie wiem, 15 minut na wodzie. Nie oddało tak samo jak wczorajsze 4 godziny łowienia. Jeszcze jakieś półtora godzinki przede mną, także wszystko się może zdarzyć. O, piękny relikt.
Chyba na zanętę ktoś potrzebował rozmieszać sobie takim systemem zanętę. Tutaj wrzuca się zanętę, tym koreczkiem wychodzi uformowana kulka na karpia, także polecam wszystkim. Wow. Siedzi, jakie branie dziwne. Naprawdę chore, śmieszne branie. Czy to znowu zębol? <laughs> Znowu zębol. Nie wierzę w to. Ty, kolego sympatyczny. Co wy tutaj robicie? Powiedzcie mi. Czy to jest niepojęte. Przyjeżdżam sobie na okonie, to bierzecie wy. Przyjeżdżam sobie na szczupaki, to nie bierze nic, niestety. Wreszcie tutaj. O! Spokojnie. I to jest zawsze tak, że nie biorę sobie wyczepiacza. I te szczupaki tutaj zaczynają jakieś dziwne Eldorado. No ale to nic, rybka to rybka. Mówimy dalej. No i co, kończymy łowienie. Rybki aktywne, niestety nie te, które chciałbym, żeby były aktywne, ale nie ma co narzekać, bo w półtora godziny złowiłem więcej niż wczoraj przez jakieś 4, także wynik naprawdę satysfakcjonujący. I co? Do następnego, wariaty.